Witam serdecznie na kanale, z tej strony Sid, to oczywiście gra Contraband Police. Stałym widzom, stałym fanom tytułu przypominać nie muszę. Jeżeli ktoś jest po raz pierwszy na kanale, zachęcam do tego, aby zapoznać się z całą serią tej gry. Nie chcę po prostu powielać informacji i wszystkich innych szczegółów pierwszego odcinka całej jakże bogatej serii na naszym kanale. Moi drodzy, przechodząc do meritum sprawy, zagramy dzisiaj w Contraband Police oczywiście, no i tryb swobodny. Niestety, tutaj mam małe rozczarowanie, dla mnie też to było rozczarowanie. Tryb wyzwanie jest jeszcze niedostępny. Nie wiem dlaczego. Mimo tego, że ten odcinek nagrywam już no grubo ponad miesiąc po premierze, no niestety wcześniej mi się to nie udało ze względu na to, że no po prostu no nie, nie było mnie tutaj na miejscu. Z tym się w ogóle wiąże bardzo ciekawa historia, może gdzieś tam wam w trakcie spróbuję opowiedzieć. Ale ten tryb wyzwanie, który mam zamiar wam też prędzej czy później pokazać, no póki co jest jeszcze niedostępny, także póki co rozpoczynamy sobie ten nasz tryb swobodny, w którym jak wiadomo, o, co my tu mamy? E, szkolenie? Nie, szkolenie niepotrzebne, bo my znamy tematy. Mm, co ja tu chciałem? Aha, tryb swobodny, w którym jak wiadomo, no lecimy na własną rękę. To już jest pełnoprawna wersja. Playtesty też ogrywaliśmy na kanale, kto nie oglądał, zachęcam do tego, żeby się z tym zapoznać. W ogóle to, to, to ta seria yy, z kontrabandy to nam się bardzo ładnie rozwinęła na kanale. No dobra, przejdźmy do konkretów. Szkolenie ukończone. Ta, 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 no dobra, to wszystko wiemy. Okej.
Opnawy chorosznej spaliście. Gotować naży robotca dennaja?
Okay. Gotowi do pracy, tak? Oczywiście, panie, panie kierowniku. Yy, więc tak, czekajcie, to mamy jakieś informacje, że magazyn nam uzupełnili. To od tego sobie zaczniemy, bo warto by się było jakoś uzbroić, co nie? Yy, dobra, pistolet, tak. Amunicja do pistoletu się przyda na pewno. To sobie weźmiemy. Yy, nożyk też. Siekierkę. Gaz rurkę. No te widły, szpadel, no to może na razie sobie ewentualnie odpuścimy. No to są takie, to jest takie nasze podstawowe gdzieś tam wyposażenie.
Zobaczymy, ile nam się uda zarobić. Bo na pewno sobie to wyposażenie troszeczkę ulepszymy, no bo ten nóż kuchenny przykładowo to on wypada bardzo słabo, nie? Szybko się rozwala. Dobra. Przejdźmy do konkretów. Tablica ogłoszeń. Przemytnicy. Przemytnik numer jeden. Yy, ma fałszywy dokument, tak? No dobrze, to, to sprawdzimy sobie to. I tutaj mamy co? Uszkodzony most. O! Co to się stało się? Towarzysze, w związku z uszkodzeniem mostu łączącego regiony Karikatki i Damoru, służby tych regionów muszą zastosować dodatkowe środki ostrożności. Zabrania się wjazdu pojazdom przekraczającym wagę trzy i pół tysiąca kilogramów.
Wariszu, Pawrotny Podratniki Adawiczto.
No to yy, powiem wam, że tego jeszcze nie było. Nie pamiętam tego ani yy, z pierwszej części tamtej naszej kampanii, ani z playtestów, więc yy, może być ciekawie. Karta pojazdu, sfałszowane dokumenty, yy, kontrola techniczna, list przewozowy. Aha, czyli to są te wszystkie rzeczy, które musimy sprawdzać. Dobra, kochani, słuchajcie, musimy się wziąć do roboty, bo się tutaj Jurek nam y, denerwuje. Także jedziemy z pierwszym klientem. Ty możesz być podejrzanym. Ty trzy i pół tony możesz przekroczyć. Sprawdzimy pana. Y, dzień dobry. O, już handlujesz. No patrz, na dzień dobry. Y, najpierw dokumenty. Jak tak, to sobie pana zważymy. Aha. Pan opuści pojazd. Yy, tutaj było, nie? Zabrania się wjazdu pojazdom przekraczającym wagę trzy tysiące pięćset kilogramów. Yy, więc tak, na dzień dobry. Czekajcie, nie tak. Yy, tutaj. O. Raport inspekcji. Yy, tu, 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 tu. Regulacje wjazdowe. To już panu niestety krzyżyk muszę postawić. Pan masz też ładne krzyżyki na sweterku, więc to by pasowało. Dalej, tak. Pan jesteś yy, Gregory Pawlowski. Gregory Pawlowski. No tutaj imię, nazwisko by się zgadzało. Tutaj sobie sprawdzimy tak na szybkości. Jest ok.
Zagr pięćdziesiąt trzy. Jeżeli chodzi o rodzaj pojazdu, z tego co pamiętam, to byłoby dobrze. Ale to sobie jeszcze zerkniemy. Tak, to jest, to jest dobrze. To tu się nie mamy panu co czepiać. No dopuszczalnej masy pan nie przekraczasz, ale przekraczasz pan masę określoną yy, w regulacjach wjazdowych. Także niestety, ale pana wpuścić nie mogę. M P S sześć dwa osiem dwa M D. To są blachy git. A siema, kierownik szluga. Yy, to jest też git. Patrz, kurde, siano wiezie. Yy, dobra, skończymy może mu te dokumenty, bo tak trochę chaotycznie to robimy. czterdzieści osiem lat. Yy, to masz pan do piętnastego maja, tu do szóstego lipca. Git. No tak, no, to kwiecień, to maj, no to nawet nie ma czego sprawdzać. Yy, okej. No to masz pan do lipca. No dobra. Yy, to pan jesteś z Akaristanu, to jeszcze sprawdzimy przy okazji yy, papeterię. Ja, to mi się wydaje, że, że jest ok. Tak, tu jest wszystko ok. Yy, sprawdzimy panu ładunek. O kurwa, już myślałem, że tu węże są, a to, a jednak nie. Nie no, węży to raczej będzie brak. Yy, jeszcze ewentualnie w kabinie, ale nie, myślę, że nie. Tu u pana nic nie znajdziemy. No to jest apteczka.
Się wydaje, że u pana nic. Chodzi tylko o to, żeby go właśnie nie wpuścić za, za tą wagę pojazdu, nie? Bo tam się ten nasz most psuje i tam nie wolno wjechać. Zbyt ciężkim sprzętem. Dobra, nie będziemy przedłużać.
Nasidu.
Kierownik, sprzątaj.
At Maduro.
Reszta kwitów tu u pana była git. Jak to się mówi, masz kwit, jesteś git. Aha, patrz, ty jeszcze handlu. Co ty masz? dwadzieścia siedem za proszek do prania. No nie, może z handelkiem poczekamy. Najpierw zarobimy. Kontrola zakończona, ale wpuścić pana nie mogę. Dziękuję. No bardzo mi przykro, chyba że pan zostawisz ze dwie skrzyneczki, to, to wtedy się dogadamy. Następny podejrzany duży. Dobra, dawaj pan. Perfekcyjna kontrola. No i tak być powinno. Stoisz? Stoisz. Dobra.
Obar, tobar.
A, a nie to, chciałem kwity, ale dobra, jak już wysiadasz, to, to spoko.
Ilio, Sabik Saraszta?
Pokaż pan te dokumenty.
Wecz to wasza handlu?
A co masz na handel? Ej, to tanie jest. To ten papier to kupimy. Tego to nie. Zobaczcie, no on chce kupić proszek do prania za pięć dolców, a ten poprzedni migrant chciał za dwadzieścia parę dolców sprzedać. No to byłby interes życia. No rzeczywiście, kurde.
Tabarsi interesin.
Yy, dobra, koniec pogaduch. A ty na pusto jedziesz? Coś ty, chłopie, zdurniał? Ty, ale ty sam z siebie ważysz cztery i pół tony. No to nie, to nie pojedziesz. Regulacje wjazdowe, przepraszam bardzo, ale nie da rady. Yy, tablice. P B R trzydzieści sześć zero zero N Y. P B R trzydzieści sześć zero zero N Y. Dobra, jest ok. Tutaj też jest ok.
Adam Kurbanow. Adam Kurbanow. Adam Kurbanow. Lich pięćdziesiąt siedem? Yy, no, może być, z tego co pamiętam, to może być, ale to sobie zweryfikujemy. Yy, gdzie on tu jest? Lich pięćdziesiąt siedem. Ta, zgadza się, dobra. Ja to on tam kontrabandu to też nie będzie mieć pewnie. O! Przebita opona. To już to panu zaznaczamy. Stłuczone światło. No to też. Yy, gdzie to jest? Zniszczone światło tutaj. Jedno na pewno. No patrzcie, to... Luster... A nie, już myślałem, że lusterka mu brakuje. Drugie światło masz yy, zbite. Szyby ma. No dobra, zaznaczymy mu to drugie światło. Yy, tutaj.
Nuracho, meczteta waju.
I co ty pan tu jeszcze masz? Do trzeciego lipca, tu masz pan do dwudziestego piątego grudnia, spoko. Yy, tu się nie zgadza. Też niestety, ale nie. Imię, nazwisko się zgadzało, nie? Wszędzie tak, z tego co widzę. No, z, z buźki możesz pan być. Przemytników mamy jakiś? Aha, ale z fałszywym paszportem. Yy, no to dobra, to jeszcze ci sprawdzimy paszport w takim razie. Królestwo R K I. Nie, pieczątka jest ok. Aha, no to yy, mamy, mamy pana kolegę podejrzanego. Yy, w takim razie yy, założy pan bransoletki.
Ataju, siem rachowy.
Tak, pan sobie pójdzie tam w pasiaki. Ale ty kutwa jak? A, dobra, ej, słuchajcie, ja wiem, co odwaliłem.
Że ja nie mu, mu nie udowodniłem, że ma kontrabandę. A gościa, żem kurde zamknął. Ale temat. No kurde. No dobra, no nie, to trzeba czego wypuścić. Yy, sorry stary, nie? Się nie gniewaj. Panie Adan. Yy, ja pana wypuszczę. W sumie to sobie przy okazji sprawdzimy, co się stanie. Koniec pracy. A gdzie jest nasz yy, ten aresztowany, wypuszczony? Nie ma gościa. No ja, dobra, słuchajcie, dałem dupę na pierwszym dniu służby, nie? Powinienem go zawrócić, a nie aresztować. No ale jednak mimo wszystko nam z- zniknął yy, z tablicy jako przemytnik. No to, no to kutwa jak? Gdzie ty masz kontrabandu tej? Ty ciulu jeden. No to to się teraz, yy, wam powiem, zrobiła taka sytuacja trochę... Mm, no nie wiadomo co z tym fantem. Oskarżyli mnie o bezpodstawne aresztowanie. Przemytnik y, z fałszywym paszportem zniknął nam z tablicy. Więc to kutwa w końcu jak? To był przemytnik czy nie był przemytnik? To ci jest ciekawa sytuacja, nie? Yy, dobra, wiecie co? Żeby nie przedłużać tego niepotrzebnie tu. Yy, pan kierownik szluga nam tu posprząta.
Это все очередная.
Tak, tylko tak.
A, bezpodstawne aresztowanie. Ty, kutwa, a żeś mnie tu przemytnika z tablicy zdjął, nie? Ty, kuźwa. To się zastanów, czy, czy to bezpodstawne, czy nie bezpodstawne, bo ja nie wiem, czy ja teraz przemytnika nie wypuściłem. Ja cię pitole. Dobra, z, słuchajcie, y, temat jeszcze taki. Czy my mamy radiowóz w ogóle? A kuźwa, nie mamy.
A dajcie waliszu komandiru!
No siema. Yy, bo wiecie co, interesują mnie te misje yy, dzienne. O właśnie, bo one są tutaj na mapie zaznaczane. Yy, w, jak graliśmy w playtesty, nie wiem czy pamiętacie, to się zastanawiałem, gdzie te misje dzienne są. No i się okazuje, że te misje, które możemy sobie wybierać, to są po prostu zaznaczone na mapie. No ale skoro my nie mamy nawet jakiego tamkolwiek jednego gruza, żeby gdzieś pojechać, to ja nie będę biegał, nie? Po, po całym, prawda, Akaristanie. Bo to nie ma sensu. Dostaliśmy jeszcze karę teraz sto dolarów za bezpodstawne aresztowanie. Więc o jakimś tam zakupie y, radiowozu. O ty patrz. Fajki i popielniczka nam się pojawiły. Dobra, yy, moment. Sprawdźmy w ogóle, co z tymi pojazdami. Znaczy, no to wychodzi, że tego Azara powinniśmy mieć. Ale nie mamy. No nie mamy, no to może jak się prześpimy, to się pojawi. No. Nie wiem, zobaczymy. Moi drodzy, w takim razie y, ten odcinek byśmy sobie zakończyli. Z pewnymi jakimiś tam, jakbym to powiedział, takim niedosytem. Bo to nie daje mi spokoju, nie? Dlaczego nam przemytnik zniknął z tablicy? Yy, no fakt faktem, gościu nie miał kontrabandy ze sobą. Yy, decyzja o aresztowaniu może była pochopna. No ale skoro był wyświetlony jako przemytnik, że fałszywy paszport, fałszywy paszport się zgadzał, nie zgadzała się kontrabanda, której nie było, no nie wiem, nie wiem, yy, nie wiem, Dajcie znać w komentarzach, jak wy byście to ocenili, jak wy, jak wy byście postąpili w takiej sytuacji. Jestem tego bardzo ciekawy. Yy, mam nadzieję, że tam gdzieś sobie wymienimy się opiniami na ten temat. Yy, zwłaszcza, że tutaj jeżeli chodzi o kontrabandę, to jest tytuł, który gdzieś tam zapadł w moim sercu. Yy, bo zbudował jakąś naszą właśnie tutaj społeczność YouTube'ową, kanałową. Budował gdzieś tam zasięgi, wyświetlenia, przybywało nas coraz więcej. Za co wam również też, też serdecznie dziękuję, za to, że nie wiem, zaufaliście, spodobałem się wam, że razem graliśmy, przeszliśmy całą kampanię. Tym razem gramy w trybie swobodnym, który w końcu, w końcu do nas dotarł po no, dosyć sporym czasie oczekiwania. Oficjalna premiera no, dobry miesiąc temu. Teraz to my ogrywamy sobie tryb swobodny, pełnoprawny, pełnowymiarowy. Ale jak widać, trafiają się też nam takie jakieś różne dziwne kwiatki, o których mam nadzieję, że w komentarzach porozmawiamy. Pamiętajcie, sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Zostawcie jakąś łapkę w górę, jeżeli się podobało, a kto jest po raz pierwszy i się spodobało, zostaw subika, nie pożałujesz i zajrzyj na następne odcinki. Tymczasem ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej, hej!